Aj!
Hej, to jest za późno! To jest za późno! Brawo, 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 pany, brawo! Janek wyżej! Góra, góra! Go, go, go!
Jeden u nich wygląda jak Ibrahimowicz.
Później spokojnie!
Aj! Brawo jeszcze.
Dojdź, dojdź, dojdź! Dobre! Gadaj, gadaj! Co nie widzi?
Praca, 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 piachu!
Masz go, masz!
Jezu.
To jest to! Brawo, bliżej!
Razem, razem!
W drużynie gości doszło do drugiej zmiany.
Brawo, Pruso, brawo, Pruso!
Jedź, jedź!
Jedź, Domin! Domin jest!
Dawaj, dawaj, Bodzio, spokojnie! Na nogach!
Dorzuć.
Podejdź!
No!
No, ale fajnie.
Ej, bliżej! Obserwuj go!
Ten młody.
Graj, graj, graj! Bliżej! Za nim! Wujo Winiar przesuń!
No co, teraz nic nie było?
Na piłce!
Jano, Jano! Dobre, tutaj czujnie, Wini! Rusi, czujnie!
To jest kier!
Ja pierdolę, kurwa, co ty dajesz za kartkę? Za co kurwa ta kartka jest? Chłopie!
Ajajaj. Ale przestrzelił. Co?
Lecisz Celim!
Szybciej.
O nie, no od tyłu go kosił, widziałeś?
Ja pierdolę, kurwa, niemożliwe! Ale
Kier.
Spalone.
Myślę, że mecz bardzo zamknięty. Mazur w pierwszej połowie głównie gdzieś skoncentrowany był na bronieniu i atakach szybkich. I trzeba przyznać, że mieli ze dwie możliwości gdzieś tam zaskoczenia nas. Szczególnie jedna sytuacja gdzieś tam po naszym rzucie rożnym bardzo dobrze, sprawnie wyszli i zagrozili naszej bramce. Raczej my głównie byliśmy w ataku pozycyjnym. Próbowaliśmy gdzieś przebić się przez ten mur, który dzisiaj Mazur postawił. Udało się tego dokonać gdzieś po obronie wysokiej. Dobra nasza reakcja na podanie wsteczne. Zmusiliśmy przeciwnika do błędu, zdobyliśmy bramkę i troszeczkę to nam ten mecz ustawiło. W drugiej połowie mogliśmy sobie już pozwolić na troszkę więcej kontroli spotkania. Goście, gospodarze, przepraszam, też musieli się bardziej otworzyć, bo gonili wynik, przez co pojawiły się większe przestrzenie na boisku. W trudnym momencie gdzieś udaje nam się podwyższyć prowadzenie, co tak naprawdę powoduje, że ten mecz już był łatwiejszy znacznie do kontroli. Natomiast należy podkreślić, że my dzisiaj przez dziewięćdziesiąt minut wykonaliśmy naprawdę dobrą pracę jako zespół i na to zwycięstwo po prostu zapracowaliśmy. Cieszymy się, bo to jest kolejne zwycięstwo wyjazdowe. Bronimy naszą pozycję w tabeli, odrabiamy też punkty dzisiaj do Troszyna, co jest dla nas też bardzo, bardzo istotne. Jedyne, co może troszeczkę tutaj pozostawiło niesmak, to to, że kto inny chciał dzisiaj być bardzo głównym bohaterem tego spotkania, bo uważam, że na boisku nie działo się zbyt wiele, a na pewno nie działo się tyle, żeby tyle żółtych kartek zostało pokazanych, ile tych kartek zostało pokazanych i to nas troszeczkę też martwi, bo niestety zawodnicy, którzy dzisiaj u nas zostali napomnieni, no nie będą grali w następnym spotkaniu. Kartki te były moim zdaniem zupełnie niepotrzebne, zabiły totalnie tempo gry w drugiej połowie, gra się stała szarpana i nie chcemy takich obrazków oglądać. Te kibice na pewno, którzy przyszli, to nie mogą być zadowoleni z poziomu spotkania. Ten mecz był bardzo przerywany, bardzo rwany, mało było płynności w grze. Myślę, że można było ten mecz poprowadzić inaczej.
Dobra, jak, jak ocenia pan przeciwnika Mazura na tle przeciwników, z którymi graliście do tej pory?
Ciężko jest mi ocenić z tego względu, że Mazur miał dzisiaj wyraźny plan na spotkanie i przez to w pierwszej połowie na pewno nie pokazali wszystkiego, czego potrafią. Po prostu gdzieś skupili się na tym, żeby nie stracić bramki. Natomiast na pewno zawodnicy, jeśli chodzi o umiejętności indywidualne, potrafią grać w piłkę nożną. Michał Grot to jest to zawodnik, z którym akurat się znam, gdyż pracowaliśmy razem w Podhalu i jest to naprawdę bardzo dobry napastnik, który potrafi się utrzymywać przy piłce i jest skuteczny, co też widać w klasyfikacji strzelców. Mają kilku zawodników do tego dobrze przygotowanych motorycznie i myślę, że Mazur w najbliższych meczach zacznie punktować, bo generalnie jest to dobrze zorganizowany zespół z pomysłem na granie. Brakuje czasami im troszeczkę być może szczęścia w niektórych spotkaniach, być może doświadczenia niektórych zawodników, ale myślę, że Mazur to jest zespół, który raczej nie powinien podążać o utrzymanie w lidze.
No i teraz trochę o Hutniku. Nowy stadion na Bielanach, nowy skład praktycznie. Czy będzie nowa liga? I to jest cel?
Tak, no nie ma co ukrywać, że na pewno wszystkie te działania, które zostały podjęte, powodują, że ten klub się rozwija. Jest rozwój infrastruktury i teraz my chcemy, żeby za tym poszedł rozwój również sportowy. Do tego potrzebujemy oczywiście troszkę czasu, bo to nie jest tak, że to się robi pstryknięciem palców, tylko to jest długotrwały proces. My mamy, tak jak pan wspomniał, nowy zespół tak naprawdę, bo dokonany zostało siedemnaście transferów. Troszeczkę potrzebowaliśmy czasu, żeby się dotrzeć, natomiast myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Natomiast my nie jesteśmy jedyni, którzy chcą awansować i nie jesteśmy jedyni, którzy powiedzmy mają ku temu argumenty. Jeśli patrzymy na tabelę ligową, no to dzisiaj co prawda nastąpiła zmiana lidera, natomiast Straszny, który do tej pory był liderem i punktował bardzo dobrze, to jest zespół, który tak naprawdę utrzymał praktycznie w całości skład z poprzedniego sezonu, dołożył młodych, ambitnych zawodników i to nie jest przypadek, że oni tyle punktów zdobyli do tej pory. Wisła Płock, wiadomo, to są chłopcy, którzy są gdzieś szykowani pod kątem grania wyżej niż czwarta liga, czyli to są zawodnicy, których gdzieś tam potencjał jest oceniany na poziomie Ekstraklasy czy pierwszej ligi i to też nie jest przypadek, że ten zespół jest tak wysoko w tabeli. Bardzo groźna jest Mszczonowianka, która dzisiaj ma tyle samo punktów co my, pokonała dzisiaj Mińsk, czyli naprawdę tutaj dobrą robotę wykonali, bo pokonać Mińsk no to jest duża sztuka. Jest Weszło, które być może na początku sezonu troszeczkę było zdziwione poziomem czwartej ligi i potrzebowali troszkę czasu, żeby do tego poziomu się dostosować, natomiast indywidualnie mają naprawdę bardzo dobrych zawodników, którzy grali na wyższym poziomie i też to widać w ostatnich meczach. Gra znacznie się poprawiła, też na pewno będą groźnym przeciwnikiem. Także jest oczywiście Ząbkovia, która jest moim zdaniem najlepiej zorganizowanym zespołem w tej lidze. Też mają bardzo dużo zawodników utrzymanych z poprzedniego sezonu i tak jak widać, to jest liga, gdzie sześć siedem zespołów będzie się do końca liczyło i mają jak najbardziej poparte ambicje e, możliwościami swoimi do tego, żeby ten awans robić.
Ostatnie trzy mecze graliśmy z czołówką, nie zdobyliśmy żadnego punktu. Jak to wyglądało?
Ogólnie te mecze z zespołami z górnej części tabeli jeden osiem są dla nas meczami trudnymi. Tam mamy problem z punktowaniem, tam zespoły widać, że to są jakościowe zespoły i, i tam jest nam trudno. Na szczęście my zdajemy sobie sprawę, że, że nas interesują przede wszystkim te mecze bezpośrednie z zespołami dziewięć osiemnaście i tutaj na ten moment sezonu punktujemy, meczów nie przegrywamy. Udało się trzy wygrać, dwa zremisować i tutaj na tym się skupiamy. Następ-, do końca sezonu zostało nam jeszcze z górnej części tabeli Troszyn i reszta to są zespoły z miejsc dziewięć osiemnaście i na tym się skupiamy. Już za tydzień mecz z Serockiem i tam interesują nas trzy punkty.
Graliśmy przez dłuższy czas w sezonie stałym ustawieniem. Teraz eksperymentujemy. Czy jest pomysł na nowe ustawienie?
To nie jest eksperyment, bo w ostatnie trzy mecze są trzy różne ustawienia i to wynika z tego, że gdzieś po, następ-, po meczach zawodnicy pauzują czy doznają urazów i nie są dostępni. No, w czwartek na treningu okazało się, że z naszych środkowych obrońców zostało nam jeden Kuba Spycha i reszta jest kontuzjowana i w czwartek, za co bardzo się cieszę, że zespół tak dobrze zareagował, ustawi-, mamy nowe ustawienie, jeden trening mamy po to, żeby się przygotować. Dzisiaj wychodzimy jeszcze innym ustawieniem niż poprzednie dwa mecze i, i, i to nie jest eksperyment, to jest reakcja na to, jaki przyjeżdża przeciwnik, jakim my zespo-, dysponujemy, jaką kadrą. I dlatego dzisiaj jestem zadowolony z tego, jak wyglądaliśmy jako zespół.
Ale dzisiaj to ustawienie zagrało, to wyglądało dobrze. Czy nie trzeba było zaeksperymentować wcześniej, na przykład z Mszczonowianką? W ten sam sposób?
Dzisiaj się łatwo mówi. W ogóle ja chcę, żeby zespół był gotowy przynajmniej na dwa ustawienia. Przed meczem, czyli gdzieś w tygodniu, ale też na to, żeby jako zespół na meczu był w stanie przejść na trzech obrońców czy, czy na dwóch napastników w trakcie gry, żeby to było elastyczne i żeby to wynikało też z tego, że widzą, że jest tego potrzeba. Nad tym pracujemy i dlatego myślę, że dzisiaj przejście na kolejne ustawienie nie było aż tak trudne i wyglądało to nieźle.
Dzisiaj plany chyba pokrzyżowała ta, no, dziwnie stracona bramka.
No tak, no ta bramka, no ciężko, nie możemy po-, nie można powiedzieć, że Hutnik nam ją strzelił, aczkolwiek to zawodnik Hutnika zapisał się na listę, no na własne życzenie mamy out, wychodzimy z niego bardzo fajnie, później popełniamy błąd i ta bramka ustawia mecz, bo jeden zero i w drugiej połowie wiemy, no że to my musimy gonić wynik. Zaczynamy się teraz bardziej otwierać, a tego nie chcieliśmy. Chcieliśmy, żeby to było odwrotnie, żeby to Hutnik przy zero zero po przerwie musiał się otwierać i, i teraz śmielej atakować, i zostawiać na wolne przestrzenie, a ta bramka pokrzyżowała nam plan.
To może teraz trochę o Hutniku.
Jak Ci się podoba ich gra, czy Cię zaskoczyli czymś?
Nie zaskoczyli mnie, aczkolwiek tam jest kilku takich, tak, tam jest kilku piłkarzy, którzy potrafią grać w piłkę. No, jest to zespół zróżnicowany, w fazie przejściowej ma do utrzymania zawodników, ale ma też zawodników do kontry, więc nie zaskoczył mnie, bo obserwowałem i oglądałem ich mecze i, i, i wyglądali solidnie i dobrze i też nie bez powodu jest to zespół, który nie ma straconej bramki. Czyli szkoda, no bo my dzisiaj przy dwa zero mieliśmy z piątego metra praktycznie tylko bramkarza przed sobą i, i po strzale Marcina piłka nawet nie leciała w światło bramki.
Mam wrażenie, że oni grają e, cierpliwie, czyli rozgrywają od tyłu i czyhają na sytuację. No i dzisiaj im to się e, ziściło też tak.
Tak, i dlatego oni grając cierpliwie, mając jeden zero po takiej bramce, no mogli być, grać jeszcze cierpliwie i mogli sobie czekać, bo nic nie musieli. Kontrolowali to, co z tyłu, wiedzieli, że prowadzą i, i cierpliwie czekali na swoje sytuacje, no i później rzut wolny, czy rzut rożny, czy nie wiem, stały fragment gry, który decyduje o tym, że tracimy bramkę i, i tyle.
No dobra, zostawmy to. Mamy trzy, trzy razy wracamy na tarczy. Teraz dwa mecze chyba kluczowe w tej rundzie. Serock, a potem derby z Józefowią. No w Serocku zabraknie Ciebie na ławce. E, dlaczego?
Znaczy dzisiaj ta czerwona kartka, którą otrzymałem, to nie była w żadnym momencie pretensja do sędziego i coś agresywnego, po prostu byłem poza strefą, bo piłka wypada, chciałem przyspieszyć grę, później był moment, że była piłka stykowa, krzyknąłem faul. Yy, według sędziego był to negowanie decyzji sędziowskich poza strefą, taki jest przepis i sędzia wytłumaczył mi, że musiałem dać czerwoną kartkę. Przeprosiłem, no bo nie miałem takiego zamiaru, no i w żaden sposób nie chciałem dzisiaj krytykować żadnej decyzji sędziego, po prostu byłem poza strefą, krzyknąłem faul. Takie zasady, taki przepis, no i z tego powodu dostałem czerwień.
Na Serock będziemy przygotowani?
Na Serock mam nadzieję, że będziemy trochę li-, dysponowali liczniejszą kadrą. Dzisiaj <laughs> Max Bąk dostał żółtą kartkę. Oj, to jest pomyłka, bo nie był w tej akcji. Gdzieś to nie on powinien dostać, bo zabawna sytuacja, zawodnik, który faulował, przyznał się, że to on był faulował. A Max przyznał się, że nie zdążył wrócić i to nie był faul. Niestety jest to dla niego czwarta kartka. I będzie pauzował. Reszta zawodników powinna być w dyspozycji i myślę, że będziemy w pełni przygotowani na mecz z Serockiem. Jakim ustawieniem? Zobaczymy, jak będzie wyglądała nasza kadra w poniedziałek, ale mam nadzieję, czy to Mati Zawal, czy Kuba Piekut wracający po kartkach, czy to Paweł Witkowski od nowego tygodnia będą w pełnej dyspozycji.
To Łukasz, wszystko już stamtąd zebraliście? To może ucieszymy kontuzjowanego kapitana, który nam czeka tam na trzy punkty, co? Z dedykacją.
Trochę liczyłem, że ten mecz to będą punkty i gdzieś po meczu w tym wywiadzie powiem, że najważniejsze jest to, że punktujemy, ale przede wszystkim to, że Mati już jest po operacji. Czekamy na niego. Cieszę się, że udała operacja, że jest wszystko ok. Wiem, że proces rehabilitacji jest trudny i długi, ale mamy nadzieję, że jak tylko będzie mógł dokuśtykać się tutaj do klubu, to pojawi się w szatni, będzie nam pomagał w tych meczach, czy to już z Serockiem, czy to kolejnych, żebyśmy punkty zdobywali.